Dzień dobry wieczór. Witam w LEANcast, w miejscu, gdzie króluje zdroworozsądkowe podejście do rozwoju nie tylko siebie, ale również biznesu. Merytorycznie, z przykładami, na luzie. Przedstawiam Lean bez tajemnic dla każdego. Zapraszam do odcinka. Dzień dobry wieczór, drodzy słuchacze. Witam Was po prawie rocznej przerwie od nagrywania. Witam Was bardzo serdecznie. dwa tysiące dwudziesty szósty rok przywitał nas zimą stulecia. Już dawno tak nie zmarzłem. Nowy rok, więc czas podsumowania. Witam Was też w nowym formacie Leancastu. Chciałbym Wam pokazać kilka narzędzi linowskich, kilka podejść, kilka moich rozwiązań, trochę w formacie takiego przepływu informacji, troszeczkę burzy mózgów. Przygotowałem dla Was moje podsumowanie roku, jak to wyglądało z mojej perspektywy, co tam się u mnie działo, ponieważ poświęciłem ten rok na trzy takie aspekty w moim życiu Leancastu, czy też takim podejściu prywatnym. Format będzie krótszy w tym roku. Chciałbym Wam pokazywać całość około piętnastu minut, może dwudziestu, tak żeby skupić całkowicie Waszą uwagę. Liczę na Wasz feedback, liczę na Waszą wiadomość zwrotną, jak to wszystko wygląda z Waszej perspektywy. Więc na sam początek przeskoczymy sobie do Kogla, Kogla Mogla i jak wyglądał mój rok. Podzieliłem całość na trzy takie elementy. Praca na etacie, głowa i ciało oraz na samym dole LEANcast, do którego przejdziemy na samym końcu. Idąc w stronę pracy na etacie, e, przygotowałem kilka takich najważniejszych rzeczy, które gdzieś przewinęły się przez cały rok mojej działalności. E, Zielone to takie największe sukcesy w mojej edukacji, czerwone coś, co możemy jeszcze poprawić, co mogę jeszcze poprawić, no i ogólne kilka liczb, bo wiem, że liczby lubicie, wiem, że te liczby gdzieś się przewijają cały czas w pytaniach. Jest koniec stycznia, więc teoretycznie już wszyscy popodsumowywali rok, zbudowali sobie plany, a ja lubię sobie zrobić to na sam koniec całego tego obszaru. Styczeń to też jest taki specjalny dla mnie miesiąc. trzydzieści pięć w tym roku wybiło trzydzieści pięć lat, więc to też jest taki okres, gdzie no warto sobie podsumować, gdzie tam się udało zajść. Zobaczycie, jak to wyglądało z perspektywy ubiegłego roku. Zacznę od początku. osiemdziesiąt pięć dni delegacyjnych, osiemdziesiąt pięć dni poza granicami Polski. No, troszeczkę udało się zjeździć tych krajów, bodajże chyba naście, dwanaście albo trzynaście krajów odwiedziłem, pracując na etacie. W większości to była zachodnia Europa, ale zdarzyło się też pod koniec roku wyskoczyć do Arabii Saudyjskiej, do Jeddah. Tam projekt związany z planowaniem, bardzo fajne wyzwanie, inna kultura pracy, inne podejście. Całkowicie trzeba było przedstawić sobie głowę. osiemdziesiąt pięć dni delegacyjnych jednak wymusza trochę układania tego planu dziennego, takiego tego planu podróży.
Numer dwa to stworzenie globalnego czterotygodniowego szkolenia Lean. Chyba nie miałem przyjemności w żadnych zakładów, w żadnych, w żadnych poprzednich moich ról zbudować tak dużego szkolenia leanowskiego. Cztery etapy od bardzo podstawowego podejścia, najczęściej budowanego na podstawie gry takiej leanowskiej, poprzez budowanie kultury rozwiązywania problemów, performance management i skończywszy na budowaniu strategii metodą Hoshin Kanri. Czterotygodniowe szkolenie Lean dedykowane stricte dla moich kolegów w organizacji, gdzie pracuję na pełny etat. Numer trzy. Realizacja sześciu projektów w ciągu roku. Z jednej strony ktoś by powiedział tylko sześć. Z drugiej strony w większości przypadków były to albo szesnastotygodniowe projekty, czyli trzymiesięczne, albo projekty, które są um, wymagające co do roli facilitatora. Zawsze miałem problem z, tą, z, tą, z tym słowem. Projekty, które rozciągały się od planowania, tak jak w Arabii Saudyjskiej, planowania produkcji, aż po um, wiarygodność w oczach klientów, nazwijmy to w, te, w ten sposób. Projekty wymagające, projekty w różnych miejscach na świecie, z różnymi um, osobami, jeśli chodzi o ich poziom leanowski, poziom prowadzenia projektów, poziom takiej świadomości um, dotyczącej rozwiązywania problemów. Więc projekty, chyba do nich wrócę, opiszę Wam też, żebyście wiedzieli, jak to wygląda z mojej perspektywy, jakie te projekty były, co się tam wydarzyło, czego się nauczyłem, jakie błędy popełniłem. Chyba będzie to ciekawy element na odcinek. Cotygodniowe sesje coachingowe z moimi współpracownikami, coś, co bardzo lubię. Siadamy sobie wspólnie i metodą pięciu pytań, pięciu takich kroków, my to nazywamy five Q Cards, wchodzimy sobie głębiej w takie coachingowe, biznesowe tematy z różnych dziedzin, od H R-ów aż po technologię, od produkcji do logistyki, od developmentu po, matko jedna, po management, od pracownika na linii produkcyjnej po dyrektora zarządzającego. Tych sesji coachingowych było dość sporo. Jadąc dalej, przeprowadzenie trzynastu całotygodniowych szkoleń Lean. Całotygodniowych mam na myśli od poniedziałku do piątku, takich, wiecie, z grubej rury. W poniedziałek się spotykamy, zaczynamy i w piątek dożynamy ten trening do końca. Wszystkie treningi starałem się budować na taki sposób, żeby tam wartość dla osoby uczestniczącej była jak największa. Numer pięć. Udział w transformacji działu. Przebudowaliśmy całkowicie mój dział, w którym pracuję.
Już nie jestem sam, już jest nas troszkę więcej, ale to też Wam opowiem pewnie w przyszłych odcinkach. Dział jest duży, dział już teraz naprawdę prężnie będzie rozwijał i wspierał wszystkie zakłady na całym świecie. Z takich dwóch elementów, które jestem najbardziej um, dumny, to przede wszystkim w połowie roku w końcu uzyskałem certyfikat ProSky z Change Managementu w Warszawie. Tutaj pozdrawiam Krzysztofa, naszego trenera. Trzydniowy event, który poukładał wiedzę z, z zakresu zarządzania zmianą. O, mój zakres słowotwórstwa. Change Management, ProSky, mega polecam. Fajny event w Warszawie. Bodajże chyba dwie firmy, dwie instytucje mogą w Polsce certyfikować. Rzućcie okiem na to w internecie, nie chcę Was tutaj wprowadzać w błąd. Drugi element to um, transformacja organizacji. Jedna z firm w Europie, um, razem z jedną z firm w Europie wspólnie um, poddaliśmy cały, całą organizację procesowi transformacji. Zbudowaliśmy coś takiego jak Problem Solving Culture. Teraz już mogę powiedzieć, że zbudowaliśmy, bo to funkcjonuje. Ta organizacja podąża za tymi zasadami. Od początku tak naprawdę przeszkoliliśmy osiemdziesiąt, prawie setkę osób, tak żeby stworzyć takich praktyków rozwiązywania problemów. Coś na, na zasadzie takiego dużego globalnego programu dla całej organizacji, od pracownika po C E O, by te problemy w końcu nie były zamiatane pod dywan. Psst, chwilunia. Dzięki, że nadal słuchasz ten odcinek. To wiele dla mnie znaczy. Jeśli zainteresował Cię dzisiejszy temat, zostaw łapkę pod odcinkiem lub jeśli słuchasz mnie na Spotify, kliknij w gwiazdkę. Dzięki temu realnie wpływasz na rozwój LEANcast. Szacuneczek. A teraz wracamy do odcinka.
Dywan. Tą transformację też Wam opiszę w jednym z odcinków, tak żeby pokazać Wam i wzloty, i upadki. Całość zajęła nam około czterech miesięcy. Mówię nam, ponieważ nie byłem tam jedyny, byłem osobą prowadzącą całość, ale dzięki wsparciu też kolegów udało się to szybciej dopiąć, szybciej zakończyć. Dwa elementy, które uważam, że jeszcze jest tam możliwość poprawy, to przede wszystkim zarządzanie czasem. No wiadomo, jeśli ma się tyle tego na głowie, no to coś gdzieś zawsze ucieknie, ale ten time management to jest zawsze możliwość poprawy czegoś lepszego poukładania, czy też skupienia się trochę bardziej na e, planowaniu, czy to dnia, tygodnia, czy miesiąca. No i szybkość i powtarzalność zdobywania nowej wiedzy. Tutaj z ręką na sercu muszę się przyznać, że jeszcze jest sporo do zrobienia. Ten rok no, nie był takim rokiem idealnym, jeśli chodzi o mój rozwój taki intelektualny, więc tutaj pozostawiam duże pole do popisu w dwa tysiące dwudziestym szóstym. W dwa tysiące dwudziestym szóstym też zmieniłem sposób jakby zdobywania tej wiedzy i o nim Wam też opowiem. Mogę tylko jako apetyzer, apetizer, jako przystaweczkę powiedzieć, że jest to związane z grami R P G.
Lecimy do głowy i ciała. Tutaj mamy cztery elementy, e, cztery elementy, z których jestem naprawdę dumny. Jako pierwsze, no to lecimy z utrzymaniem kondycji. Jak dobrze wiecie, jestem ultrasem, uwielbiam sobie robić krzywdę, biegając długie dystanse, więc razem z aplikacją Garmin, ze Stravą podsumowałem sobie całą aktywność. I jak to wygląda w liczbach? osiemdziesiąt jeden i pół tysiąca spalonych kalorii. No to trochę tych hamburgerów z McDonaldu przepadło. Łącznie przebiegłem sto jeden kilometrów podczas jednej aktywności. To był, były zawody Ultramazury. Dokładnie tam chodziło chyba sto trzy, sto dwa, coś koło tego, bo się zgubiłem na trasie. No oczywiście, jakby inaczej. Łącznie na aktywności fizycznej spędziłem dwieście siedemnaście i pół godziny. No to troszeczkę jest e, tych godzin zarówno na sesjach biegowych, czy na siłowni się troszeczkę uzbierało. sto czterdzieści pięć aktywności łącznie, w tym roku chciałbym zrobić przynajmniej sto sześćdziesiąt. No i koniec końców nie udało się zbić celu, dwa miliony kroków miałem na tablicy, udało się zrobić milion osiemset tysięcy. Numer dwa, no tak jak wspomniałem, sto jeden podczas jednej aktywności, ale ukończenie setki to już jest kolejna trzecia setka w moim życiu, bez większych szkód. O, tylko z tego co pamiętam, jeden paznokieć został poświęcony. Więc kolejna setka, tam zeszliśmy, zesz, zszedłem, matko jedyna, zszedłem poniżej trzynastu godzin, więc dla mnie rezultat świetny. Numer trzy, projekt sto dni, który odbywał się pod koniec roku, to był chyba trzeci, czwarty kwartał. Projekt, który zakładał więcej czasu dla siebie, walka z prokrastynacją, redukcja social mediów o dziewięćdziesiąt procent. Na początku nawet dość mocno dzieliłem się wynikami i powiem tak, wyniki zaskoczyły mnie bardzo mocno. Zacząłem jedenastego sierpnia, skończyłem gdzieś w granicach początku grudnia. Udało się zredukować social media bardzo mocno, udało się osiągnąć więcej tego czasu dla siebie, który był różnie wykorzystywany, a to na jakieś głupotki, a to na rozwój firmy, a to na projekty, a to na wyjazdy. Tak czy inaczej ten czas, tego czasu było dużo więcej i pod koniec udało się właśnie ruszyć te książki, ruszyć troszeczkę swojego rozwoju. Na pewno prokrastynacja tutaj była już w odwrocie. Myślę, że jest lepiej i lepiej. Każdy z Was walczy z tą prokrastynacją, każdy z Was gdzieś ma te problemy właśnie związane z takim, ciężko jest powiedzieć, to nie jest lenistwo, to nie jest taka niechęć, to jest robienie wszystkiego, żeby nie zrobić wszystkiego. Chyba to jest najlepsze określenie tego. O tym też chciałbym z Wami pogadać, jak zasady linowskie mogą Wam w tym pomóc. Numer cztery, no takie podsumowanie troszkę wyjazdów, tylko dziesięć książek, z czego sześć z nich to były książki tylko tak just for fun. <clears throat> Reszta książki rozwojowe, z czego jestem naprawdę zadowolony, to pięć nowych miejsc odwiedzonych tylko i wyłącznie dla własnej przyjemności, dla rekreacji. Nie są to wyjazdy biznesowe. La Palma na wyjazd sylwestrowy, która była zorganizowana dosłownie w dwie, w dwa dni. Ateny, Korfu, Halkidiki, czyli to jest lotnisko w Salonikach, też Grecja, no i Sycylia od strony Katanii. Piękne miejscówki, bardzo mocno Wam polecam jechać i odpoczywać tylko tam. No i dobra, przejdźmy do LEANcastu. Jak to wyglądało w LEANcaście? W LEANcaście mam dla Was pięć sześć elementów. Zaczniemy od samego początku, numer zero. Oficjalnie jest firmą. Oficjalnie jest firmą. LEANcast został zalegalizowany bodajże chyba pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast dwa tysiące dwudziesty piąty rok to już w pełni cały rok LEANcastu jako firma, z czego jestem niezmiernie dumny. Numer jeden na całości to podcast. Lubicie cyfry, więc zaczniemy od cyfr. Tylko dwa nagrania. Tylko dwa nagrania w tamtym roku. Cały rok praktycznie poświęciłem na rozwój LEANcastu jako firmy. Spadły mi zasięgi na LinkedInie, bo tam mniej publikowałem niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Natomiast zająłem się całkowicie działaniem LEANcastu jako firmy, jako elementu wykonawczego, projektowego, do którego też za chwilkę przejdę. Podcast sam w sobie wygenerował szesnaście tysięcy wyświetleń na YouTubie. Reszta żyła swoim życiem, tam nie było dokładane, nie było zmieniane, także on sobie płynął, dryfował w sieci. Patrząc też szerzej na zasięgi, tutaj zaczniemy od cyferki na LinkedInie i tam, za co bardzo Wam dziękuję, cztery tysiące nowych obserwujących w ciągu roku. Wiem, że teraz przebijam już sześć tysięcy trzysta dusz zgromadzonych wokół konta i prywatnego. Jeśli wziąć prywatne plus LEANcast, no to przebiliśmy już dziewięć tysięcy. Ponad ćwierć miliona wyświetleń łącznie publikacji. Tych publikacji było około dwieście. Z tego co pamiętam, w dwa tysiące dwudziestym czwartym przebiłem trzysta pięćdziesiąt, więc no, jak widzicie, duży spadek w dół, ale cały czas był przerzucony tutaj na, na projektowe, na wejście firmy bardziej firmowe niż social sellingowe. YouTube szesnaście tysięcy wyświetleń tylko i wyłącznie, no i Instagramy, TikToki, Facebooki, tutaj nie miałem jakiegoś opomiarowania, jakieś śladowe zasięgi, tam raczej się przez rok nic nie działo. Numer trzy, wydane produkty. Tych produktów było aż trzy. Zaczniemy numer jeden, z czego jestem też bardzo dumny, grupa mastermindowa, styczeń, luty. Tutaj pozdrawiam wszystkich uczestników, mega fajny czas, bawiłem się niesamowicie dobrze, mam nadzieję, że tak samo dobrze to wspominacie. To był bardzo produktywny czas.
Chyba warto byłoby to zrestartować jeszcze raz. Gdybyście byli zainteresowani właśnie taką grupą mastermindową, dajcie znać, czy to w wiadomości prywatnej na LinkedInie, czy w komentarzu na YouTubie, czy w, nie wiem, czy można inaczej, na Spotify'u. Tak czy inaczej, kontakt małpa leancast kropka p l, tam też możecie dać znać. I jeśli dosłuchaliście do tego momentu, bo mamy już piętnaście minut za sobą, pamiętajcie, żeby zostawić jakiegoś lajka, fajnie jakiś komentarz, ewentualnie jeśli spo-, słuchacie mnie na Spotify'u, no to gwiazdeczki, bo wtedy też Spotify, em, pcha mnie trochę bardziej dla innych osób do posłuchania. Numer dwa z produktów, z wydanych produktów to trzy webinary S N O P z Pawłem, D O E z Adamem i Emocje w biznesie z Grzesiem. Serdecznie Was pozdrawiam. To też był bardzo fajnie produktywny czas. No i rok zamknięty Hotel Lean z Darią Dziedzicką. Aktualnie kurs możecie znaleźć na eduj kropka p l. I lecimy dalej do mięska. Numer cztery to projekty. Projekty, które udało się wykonać w ciągu roku. Tych projektów było aż pięć. Zaczniemy od numer jeden. Pierwszy projekt to jest Performance Management dla przemysłu ko-, konstrukcyjnego. Duże stalowe, e, maszyny, budowanie ich od podstaw, firma fajna, rozwijająca się z wyzwaniem. Całe przejście pro-, performance managementu w, e, zakładzie. Numer dwa, zwymiarowanie procesów logistyki wewnętrznej, tutaj przemysł spożywczy. No, bardzo ciekawy, em, bardzo ciekawe szkolenie, którego nie spodziewałem się, że tak, em, fajnie zostanie przyjęte i tak fajnie i gładko przejdzie. Numer trzy, audyt Lean w obszarze produkcji, przemysł chemiczny. Trzydniowy audyt, em, krok po kroku na obszarze produkcji, jak wyglądamy z perspektywy Lean. Numer cztery, onboarding plus skill matrix dla obszaru produkcji, też przemysł, przemysł chemiczny. E, wyzwanie, wiele kultur w jednym miejscu, wiele narodowości, em, miks, e, polsko, e, polskich pracowników i pracowników zagranicznych w managemencie, więc, e, dość ciekawy temat. E, cały projekt po-, prowadzony też po angielsku, w takim miksie, e, ludzi z wysokich stanowisk z takimi osobami z pierwszej linii frontu, jak ja opowiadam. Jak ja to zawsze mówię. Z piąteczki, ostatni projekt Lean Management System, em, przemysł konstrukcyjny, całość zamknięta w pięciu projektach w tamtym roku. I przeskakujemy numer pięć, edukacja i marka osobista. Co tutaj się wydarzyło? Aż sześć elementów, e, zbudowania marki własnej. Numer jeden to wykłady na uczelni kierunku Lean Management. W tym roku też jestem, e, wykładowcą, mam tą przyjemność, e, e, szkolić, uczyć nasz, e, nowy potencjał leanowców. Mm, e, z tego co pamiętam, to już jest czwarta albo piąta, czwarta, czwarty rok studyjny, więc bardzo dziękuję za tę możliwość, mega się w tym odnajduję. Numer, e, dwa. Prowadzenie i uczestnictwo w konferencji drugiej już Lean T W I Summit we Wrocławiu. Tutaj chłopaki z Leantrixu, Bartek, Kamil, Wiktor, mega pozdrawiam. Coś, co naprawdę rozwija skrzydła. W tym roku mamy już trzecią edycję. Też o tym będziemy rozmawiać z Bartkiem. Niedługo Was poinformuję o szczegółach. Tam jest tylko pięćset miejsc albo sześćset, a już wiem, że dość dużo jest wyprzedanych. Więc zapraszam bardzo serdecznie. Numer trzy i tu jest kolejne prowadzenie i uczestnictwo już w trzeciej edycji. Wszystko w normie, czyli kolejna konferencja i Agnieszka, też bardzo serdecznie Cię pozdrawiam w Aleksandrowie Łódzkim. Mała butikowa konferencja nastawiona na networking i niesamowitą linią eventową na wieczorem. Tam śpiew na żywo i skrzypce rozbrajają człowieka. Numer cztery, pasjonaci Lean Poznań. Teraz już w roli ambasadora całej akcji staram się być, jeśli tylko jestem w Polsce, być obecny na tych wszystkich spotkaniach. Co miesiąc w murach Uniwersytetu Merito zapraszam wszystkich pasjonatów, wszystkich tych, którzy kochają Lean albo chcą się troszeczkę więcej na ten temat dowiedzieć, albo znetworkingować z różnymi osobami. Kolejny piąty punkt, wystąpienie na konferencji dla przemysłu poligraficznego. Tu było duże też wyzwanie z mojej strony, no bo to jest całkowicie nowa branża. Omawiałem tam temat związany z daily managementem. Temat ciekawy dla nich, bo nowy. Bardzo mało firm właśnie z przemysłu poligraficznego zajmuje się lean managementem, w ogóle słyszało o lean management. Było bardzo mocno zainteresowanych tym tematem. No i wystąpienie w autodramie, tutaj pozdrowienia dla Sylwii. Bardzo fajna rozmowa, bardzo głęboka. Odsyłam Was do autodramy na YouTube'a, tam jestem chyba jednym z kilkunastu gości w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc jak widzicie, tych aktywności było sporo. Jak oceniam cały rok? Bardzo dobrze. Całość naprawdę przebiegła bardzo szybko. Tych aktywności związanych czy to z, z pracą na pełen etat, czy pracą nad sobą, nad własnym ciałem, no i finalnie z LEANcastem, jak widzicie, jest bardzo dużo. Tak przebiegł dwa tysiące dwudziesty piąty rok, sporo planów na dwa tysiące szósty, o których też Wam powiem. Chciałbym częściej nagrywać dla Was, robić to z troszeczkę większym mięsem, czyli w tym roku w końcu porozmawiać o narzędziach. Dajcie znać, czy taki format przedstawiania informacji jest dla Was prosty, jest dla Was zrozumiały. Oczywiście widzicie obraz tylko na YouTubie, więc na Spotify'u odsyłam Was na film do, do YouTube'a, tam jest całość pokazana krok po kroku. Jeśli Wam się to podoba, fajnie, wtedy będziemy mogli w ten sposób się komunikować. dwadzieścia jeden minut za mną, mam nadzieję, że Wasz dwa tysiące dwudziesty piąty rok też był tak nasycony mm, tym pozytywnym przejściem, tymi profitami. Dajcie znać, czy ten sposób prowadzenia odcinka, rozmowy z Wami jest dla Was fajny. Ja odsyłam Was na LinkedIna, tam w tym roku będziemy się więcej słyszeć, więcej komunikować. Wszystkiego dobrego, fajnie było Was znowu nie widzieć, nie usłyszeć, ale do Was mówić. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, podziel się nim ze znajomymi lub udostępnij go swojej firmie. Więcej na temat Lean znajdziesz na profilu LinkedIn. Wszystkie odcinki dostępne na Spotify oraz YouTube. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.